Jako Orange Polska realizujemy w Rykach inwestycje w nowoczesną sieć szerokopasmową. Naszym celem jest dostarczenie mieszkańcom internetu o jakości spełniającej współczesne oczekiwania. Zapraszamy wszystkich zainteresowanych. Spotkajmy się w Rykach.
Tak, szybki internet by się przydał w Rykach, no bo ponieważ nie ma tutaj w ogóle stałego łącza Wi-Fi, jakiegoś, nie wiem, nadajnika głównego, który by odbierał na całe Ryki.
Dzięki internetowi młodzież ucząca się tutaj na terenie jakby naszego powiatu, no, może korzystać z zasobów ogromnej wiedzy, tak, z internetowych bibliotek.
Internet wykorzystuję szczególnie do bankowości, do różnych przelewów, szczególnie właśnie przelewy ZUS-u, Urzędu Skarbowego.